It's great to be back with you again.
Wspaniale jest znów być z wami.
It's been quite a journey all through this situation with coronavirus, COVID nineteen, all over the world.
Z powodu zaistniałej na całym świecie sytuacji wywołanej pandemią COVID dziewiętnaście uczestniczymy w dość nietypowej podróży, ale Bóg jest z nami.
But God is with us through the hundred days of prayer, through outreach, through social media, all kinds of activities that people are involved with.
Czy to poprzez program stu dni modlitw, czy też media społecznościowe, poprzez różnorodne aktywności zaangażowanych ludzi, dzięki którym zwiększamy zasięg działania.
What a special opportunity to be able to share God's love, His soon coming, and the profound understanding that He is with us to the very end of time.
Obecnie mamy wyjątkową okazję, by dzielić się miłością Boga, bliskim powrotem Chrystusa oraz głębokim zrozumieniem, że On jest z nami aż do czasów końca.
God wants us to be a witness for Him.
Bóg chce, abyśmy byli Jego świadkami.
He wants us to show personal kindness to people.
Okazywali ludziom osobistą życzliwość, nieśli ludziom pomoc, tak jak On to czynił, w sferze fizycznej, psychicznej, społecznej i duchowej.
He wants us to help people as He did, physically, mentally, socially, and spiritually. Christ's approach in helping people, total member involvement.
Podejście Chrystusa w pomaganiu ludziom, całkowite zaangażowanie wyznawców Kościoła, trójanielskie poselstwo, cóż za okazja do przemyśleń, zwłaszcza w nawiązaniu do pełnego mocy poselstwa trzeciego anioła z objawienia świętego Jana z czternastego rozdziału, który pomaga nam zrozumieć, iż nie mamy mieć nic wspólnego ze znakiem bestii, ale mamy oddawać cześć Bogu w siódmy dzień, Jego święty dzień, dzień sobotni.
The three angels' messages. What an opportunity to understand, especially that third angel of Revelation fourteen, helping us to understand in a powerful way that we are not to be in any way connected with the mark of the beast, but to worship God on His holy seventh day, the Sabbath day. What an opportunity to turn people back to the true worship of God.
Jakaż to okazja, by skierować ludzi ku prawdziwemu uwielbieniu Boga.
It's time for revival and reformation.
To czas na odrodzenie serc i reformację.
It's time for God's great days of witnessing just ahead.
Przed nami wielki czas wydawania świadectwa o Bogu.
In the beautiful book of Joel, chapter two, we read in uh, verses twelve and thirteen these marvelous understandings of what God wants us to do in terms of touching and connecting with Him in a powerful way in these last days of Earth's history.
W Księdze Joela, rozdział drugi, w wersetach dwunastym i trzynastym, w cudowny sposób ukazane jest nam przesłanie o tym, czego Bóg pragnie. Chce, abyśmy pełni mocy trwali z Nim w łączności w ostatnich dniach historii ziemi.
In verse twelve it says, "Now therefore, says the Lord, turn to me with all your heart, with fasting, with weeping, and with mourning.
Czytamy zatem: wszakże jeszcze teraz, mówi Pan, nawróćcie się do mnie całym swym sercem, w poście, płaczu i narzekaniu.
So rend your heart and not your garments.
Rozdzierajcie swoje serca, a nie swoje szaty, i nawróćcie się do Pana, swojego Boga, gdyż On jest łaskawy i miłosierny, nierychły do gniewu i pełen litości i żal mu karania.
Return to the Lord your God, for He is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and He relents from doing harm." What a wonderful promise God has given to us to understand that we are to open our hearts to Him and not just do something on the exterior, to allow Him to work in us during this challenging pandemic time, to allow Him to work in our hearts for revival and reformation.
Cóż za wspaniała obietnica, którą Bóg nam dał, abyśmy zrozumieli, iż mamy otworzyć przed Nim całe nasze serca, a nie oddawać Mu się jedynie połowicznie. On pragnie, byśmy w tym trudnym czasie pandemii pozwolili Mu działać w nas, by w naszych sercach dokonało się odrodzenie i reformacja.
And then in the beautiful book of Second Chronicles, and in chapter seven, we read where uh, Solomon uh, was pleading with the Lord and allowing God to speak to him.
Natomiast w drugiej Księdze Kronik w rozdziale siódmym czytamy o Bożej odpowiedzi na błagania Salomona i prośby, by Bóg przemówił do niego.
And then God spoke to him, saying, if my people who are called by my name, Second Chronicles chapter seven, verse fourteen, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land.
I Bóg przemówił, jak czytamy. I ukorzy się mój lud, który jest nazwany moim imieniem. Druga Księga Kronik, rozdział siódmy, werset czternasty. I ukorzy się mój lud, który jest nazwany moim imieniem, i będą się modlić i szukać mojego oblicza, i odwrócą się od swoich złych dróg, to ja wysłucham z niebios i odpuszczę ich grzechy, i ich ziemię uzdrowię.
You see, the Lord is calling for us to have revival and reformation.
Pan wzywa nas do odrodzenia serc i reformacji.
In the wonderful book of uh, Christian Service, and page thirty-seven, it says here, God's people must take warning and discern the signs of the times.
W cudownej książce Posłannictwo Chrześcijan na stronie trzydziestej szóstej czytamy: Lud Boży musi być czujny i dostrzegać znaki czasu.
The signs of Christ's coming are too plain to be doubted.
Znaki powrotu Chrystusa są zbyt wyraźne, by w nie wątpić.
And in view of these things, everyone who professes the truth should be a living preacher.
I w obliczu tych spraw każdy, kto wyznaje prawdę, musi być żywym kaznodzieją. Każdy.
Everyone, all of us, to be witnesses for the Lord.
Zatem wszyscy mamy być świadkami Pana. Bóg wzywa wszystkich, zarówno kaznodziejów, jak i członków zboru, aby się przebudzili.
God calls upon all, both preachers and people, to awake.
Całe niebo jest tym żywo zainteresowane.
All heaven is astir. The scenes of earth's history are fast closing.
Historia Ziemi zbliża się do zakończenia.
We are amid the perils of the last days.
Żyjemy wśród niebezpieczeństw ostatnich dni.
The Lord calls for the pardoned souls, those of us who have salvation through Him, those who rejoice in the light, to make known the truth to others.
Bóg wzywa tych, którzy doznali przebaczenia, tych, którzy dzięki Niemu mają zbawienie, którzy radują się światłością, by innych zapoznali z prawdą.
God is calling for revival and reformation at this time.
Bóg wzywa nas do odrodzenia serc i reformacji właśnie teraz.
And this beautiful quotation from First Selected Messages, page one twenty-one.
Przeczytam jeszcze piękny fragment z książki Wybrane Poselstwa.
A revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs.
Odrodzenie prawdziwej pobożności wśród nas jest największą i najpilniejszą ze wszystkich naszych potrzeb.
To seek this should be our first work.
Dążenie do tego powinno być naszym pierwszym zadaniem.
A revival may be expected only in answer to prayer.
Odrodzenia należy oczekiwać jedynie jako odpowiedzi na modlitwę.
I invite you to be part of this worldwide movement where God is calling each of us to be part of revival and reformation and sharing the three angels' messages with Holy Spirit power.
Zapraszam Was do udziału w tym ogólnoświatowym ruchu, gdzie Bóg wzywa każdego z nas do uczestniczenia w odrodzeniu i reformacji oraz do dzielenia się adwentowym poselstwem, będąc napełnieni mocą Ducha Świętego.
Jesus coming.
Jezus przychodzi, zaangażuj się.
Get involved.
Pozwólcie, że pomodlę się z wami.
Let me pray with you. Father in heaven, please come close to each of us as we focus upon your soon coming.
Ojcze w niebie, proszę bądź blisko każdego z nas, gdy koncentrujemy nasze myśli wokół rychłego powrotu Jezusa.
As we look to the opportunities that are all around us, even through social media, through telephone calls, through appropriate social distancing, help us to be a witness for you.
Gdy korzystamy z każdej nadarzającej się możliwości, czy to za pośrednictwem mediów społecznościowych, rozmów telefonicznych, czy zachowując bezpieczną odległość od innych, pomóż nam być Twoimi świadkami.
And in just a number of weeks, when things begin to open up, you will offer to us amazing opportunities to touch the lives of people and prepare them for your soon coming.
A kiedy wszystko zacznie się normalizować, może już za kilka tygodni, wierzymy, że zaoferujesz nam niesamowite możliwości dotarcia do ludzi, zmiany ich życia oraz przygotowania ich na Twoje bliskie przyjście.
Thank you for hearing us.
Dziękujemy za wysłuchanie nas.
Help all of us to realize that you are coming soon and that we need to be involved.
Pomóż nam wszystkim uświadomić sobie, że już wkrótce przyjdziesz i że musimy się zaangażować.
In Jesus' name we ask.
W imieniu Jezusa prosimy o to.
Amen.
Amen.